Rzemieślniczy model kształcenia w Koninie jest realizowany od 2013 roku, kiedy to rozpoczęła działalność Rzemieślnicza Szkoła Zawodowa. Szkoła kształci w 23 zawodach, które w większości należą do deficytowych. Wszyscy uczniowie są młodocianymi pracownikami, a zawodu uczą się u rzemieślników zrzeszonych w Cechu Rzemiosł Różnych w Koninie. Nauka kończy się egzaminem czeladniczym, dającym kwalifikacje w całej Europie.
W Rzemieślniczej Szkole Zawodowej mamy bardzo szeroką ofertę zawodów, z której każdy wybierze coś dla siebie. Zapraszamy.
Przez 12 lat działalności mury Rzemieślniczej Szkoły Zawodowej w Koninie opuściło 660 uczniów.
Najlepsze w nauce zawodu jest to, że zawsze mam energię, żeby nauczyć się czegoś nowego.
Na naukę w zawodzie kucharz zdecydowałam się dlatego, ponieważ chcę gotować swoją przyszłość, a tylko w ten sposób mogę mieć talerz pełen sukcesów.
Dla mnie bycie fryzjerem to pewność, że moja kariera dosłownie będzie rosła w siłę.
Naukę mechanika wybrałem dlatego, że tylko mechanik wie, jak sprawić, żeby auto jechało na pełnym gazie.
Największą satysfakcją w zawodzie stolarza jest to, że zrobiłem coś od podstaw, widzę efekty swojej pracy i mogę dumnie powiedzieć, że zrobiłem to sam.
Wybrałam ten zawód, ponieważ lubię pracę, która codziennie kończy się smacznym sukcesem.
Pamiętajmy, zawód to taki przyjaciel na całe życie, a nauka zawodu jest pierwszą cegiełką do sukcesu. Szeroka gama zawodów rzemieślniczych pozwala wybrać coś, co naprawdę może zainteresować.
Nauka zawodu to praktyczne umiejętności. Wiem, jak coś zrobić, a nie tylko jak o tym mówić.
Szybka droga do niezależności.
Samodzielność i pewność siebie.
Pierwsze pieniądze i to w trakcie nauki.
Satysfakcja z dobrze wykonanej pracy.
Szansa na własny biznes.
To idealny sposób na zapewnienie sobie przyszłości, która nie tylko będzie stabilna, ale także pełna możliwości do rozwoju i realizowania swoich pasji.
To, co zobaczyliśmy, to model współpracy pomiędzy Centrum Wsparcia Rzemiosła Kształcenia Dualnego i Zawodowego w Koninie, a przedsiębiorcami, przedstawicielami rzemieślników. Dzięki współpracy młodzieży pełnej pasji i przedsiębiorców, którzy dzielą się doświadczeniem, powstaje nowa jakość. Dzięki temu rzemiosło ma szansę się rozwijać i trwać w dzisiejszym świecie. Jako doradcy zawodowi prezentujemy możliwości i potencjał rynku pracy, dzięki czemu zyskujemy nową jakość na rynku pracy. Łączymy potencjał praktyk zawodowych oraz tego, co młodzież ma do powiedzenia, z tym, czego to rzemiosło potrzebuje.